Protokół wykonania wyroku śmierci. Warszawa, dnia 9 kwietnia 1949 roku. Wiceprokurator Naczelnej Prokuratury Wojskowej, major Cypryszewski Stanisław. W wykonaniu prawomocnego wyroku wojskowego Sądu Rejonowego w Bydgoszczy z dnia 13 października 1948 roku. Numer sygnatura 328/48. Zatwierdzonego postanowieniem Najwyższego Sądu Wojskowego z dnia 24 lutego 1949 roku i wobec niekorzystania z prawa łaski przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej na zasadzie artykułu 314 i 315 KWPK zgłosił się do więzienia na Mokotowie w Warszawie o godzinie 9:30 i w obecności naczelnika więziennego Grabickiego Alojzego, lekarza Jezierskiego Kazimierza, duchownego księdza pułkownika Zawadzkiego Michała. Za pośrednictwem dowódcy plutonu egzekucyjnego Śmietańskiego Piotra, starszego sierżanta. Po odczytaniu sentencji wyroku numer sygnatura 328/48 skazanemu Smolińskiemu Eugeniuszowi, synowi Juliana Aleksandra i Juliany Stefanii z domu Szatkowska, i po stwierdzeniu prawomocności tego wyroku oraz oświadczeniu, że prezydent Rzeczypospolitej Polskiej z prawa łaski nie skorzystał. Powyższy wyrok wykonał względem Smolińskiego Eugeniusza, syna Juliana Aleksandra i Juliany Stefanii z domu Sadkowska, urodzonego 8 lipca 1905 roku w Warszawie przez rozstrzelanie. Zgon Smolińskiego został stwierdzony przez lekarza. Podpisano prokurator Cypryszewski, naczelnik Grabicki, lekarz Jezierski, dowódca plutonu egzekucyjnego Śmietański. Eugeniusz Smoliński urodził się 8 lipca 1905 roku w Warszawie. Dzieciństwo spędził w Ożarowie, w Pruszkowie natomiast uczęszczał do szkoły powszechnej. Naukę w gimnazjum odbywał w Warszawie. Tam też studiował na Wydziale Chemii Politechniki Warszawskiej, aby w 1931 roku otrzymać dyplom inżyniera chemika.
W czasie studiów związany był z Państwową Wytwórnią Prochu w Pionkach. Tam odbywał praktyki i przygotowywał pracę dyplomową. W 1931 roku tam też rozpoczął pracę, zaczynając swoją karierę zawodową jako asystent w Centralnym Laboratorium. W fabryce pełnił następujące funkcje: inżyniera ruchu i zastępcy kierownika oddziału fabryki prochów bezdymnych, kierownika stacji doświadczalnej prochów bezdymnych, kierownika laboratorium centralnego. Jako wybitny specjalista w dziedzinie produkcji materiałów wybuchowych reprezentował polski przemysł zbrojeniowy na arenie międzynarodowej. Gdy wybuchła II wojna światowa, Smoliński brał udział w ewakuacji fabryki do Tarnopola. Następnie przeniósł się do Radomia, gdzie pracował w fabryce kawy zbożowej i marmolady. W 1941 roku powrócił do swojego rodzinnego miasta Ożarowa, gdzie włączył się w struktury działalności konspiracyjnej pod pseudonimem Ryszard. W następnym roku jako wybitny ekspert od produkcji materiałów wybuchowych pod nowym pseudonimem Kazimierz Staniszewski zorganizował laboratorium chemiczne w Warszawie przy ulicy Polnej 16, aby opracować metody produkcji materiałów wybuchowych ze środków zastępczych. Rozkazem komendanta Armii Krajowej z dnia 22 września 1944 roku Eugeniusz Smoliński, referent materiałów wybuchowych produkcji konspiracyjnej Sztabu Komendy Głównej AK, został odznaczony Srebrnym Krzyżem Zasługi z Mieczami za niezłomną postawę wobec wroga, odwagę i wyniki prac w konspiracji. Tuż przed wybuchem Powstania Warszawskiego Smoliński wycofuje się z konspiracji. Prawdopodobnie jednak tylko pozornie. Jako wybitny ekspert w swojej dziedzinie jest niezwykle cenny dla struktur państwa podziemnego. Wszystko wskazuje na to, że przeszedł do struktur tzw. drugiej konspiracji, organizacji o nazwie NIE, której głównym założeniem było przygotowanie państwa polskiego do realiów po zakończeniu działań wojennych. Eugeniusz Smoliński, jako wybitny specjalista w dziedzinie produkcji materiałów wybuchowych, został wezwany do Ministerstwa Przemysłu w Warszawie. Tam też otrzymał nominację na pełnomocnika rządu z misją uruchomienia produkcji zbrojeniowej na terenie fabryki DAK pod Bydgoszczą. Delegacja, której przewodniczył, przybyła na miejsce w lutym 1945 roku. Dzięki wcześniejszym działaniom Armii Krajowej, które uchroniły fabrykę przed zniszczeniem, zastali w pełni wyposażony obiekt gotowy do uruchomienia.
Jednak od lutego do listopada 1945 roku praktycznym właścicielem była Armia Czerwona. Rosjanie po zakończeniu działań wojennych zaczęli demontować całą fabrykę. Demontowali rurociągi przy użyciu czołgów i materiałów wybuchowych, siejąc wokół ogromne spustoszenia. Wyzwoliciele traktowali fabrykę jako swoją własność. To oni dyktowali warunki. Bydgoszcz traktowali jako ziemie niemieckie, więc wyposażenie fabryki było dla nich reparacją wojenną. Smoliński otrzymuje nominację na dyrektora bydgoskiej fabryki w kwietniu 1945 roku. Zdaje sobie sprawę, że sytuacja wygląda bardzo źle. Wielokrotnie składał skargi w Ministerstwie Przemysłu na działania Armii Czerwonej. Oczywiście skargi te pozostawały bez odpowiedzi. Dopiero pod koniec sierpnia przejmuje oficjalnie od wojska fabrykę. Fabrykę, która została zdewastowana i ograbiona z urządzeń produkcyjnych. Mimo tych problemów złożył deklarację, że do końca listopada 1946 roku uruchomi produkcję trotylu. Termin ten jednak był niemożliwy do wykonania. Pamiętajmy, w jakich warunkach musiał pracować. Prawdopodobnie musiał złożyć taką obietnicę. Wynegocjował w Ministerstwie Przemysłu przesunięcie terminu rozpoczęcia produkcji na koniec 1947 roku. Planu tego nie dotrzymał. W sierpniu 1947 roku został aresztowany pod zarzutem sabotażu. Sabotaż ten polegać miał na sprzedaży surowców obecnych w zakładzie oraz na celowym opóźnianiu terminów rozpoczęcia produkcji. Faktycznie, sprzedaż surowców miała miejsce, jednak uzyskane pieniądze posłużyły na wypłaty dla pracowników. 12 sierpnia 1947 roku Eugeniusz Smoliński został zatrzymany. Początkowo osadzony w areszcie w Bydgoszczy, następnie w więzieniu w Koronowie, a ostatecznie zostaje przewieziony do więzienia na ulicę Rakowiecką. Podczas przesłuchań nie przyznaje się do głównego zarzutu, czyli sabotowania uruchomienia produkcji w Państwowej Wytwórni Prochu Łęgnowo. Przyznał się jedynie do pozyskiwania środków finansowych ze sprzedaży bezużytecznego mienia zakładu, aby wypłacać wynagrodzenia pracownikom. 13 października 1948 roku Eugeniusz Smoliński został skazany na karę śmierci na podstawie dekretu z dnia 13 czerwca 1946 roku o przestępstwach szczególnie niebezpiecznych w okresie odbudowy państwa z artykułu 3 paragrafu 2. Kto dopuszcza się aktów sabotażu przez uniemożliwienie lub utrudnienie prawidłowego działania zakładów służących obronie państwa polskiego lub sprzymierzonego, podlega karze więzienia na czas krótszy od lat 3 lub dożywotnio albo karze śmierci. Decyzją z dnia 19 marca 1949 roku ówczesny prezydent Bolesław Bierut nie skorzystał z prawa łaski.
Skazany przez Wojskowy Sąd Rejonowy na karę śmierci stracił życie 9 kwietnia 1949 roku. Wyrok został wykonany w więzieniu mokotowskim. W tym miejscu należy zadać sobie pytanie, dlaczego Eugeniusz Smoliński musiał zginąć. Oskarżony o sabotaż powinien raczej odbyć karę więzienia. Stało się jednak inaczej. Prawdopodobnie chodziło o jego przynależność do Armii Krajowej. Będąc głównym ekspertem od materiałów wybuchowych, był osobą wysoko postawioną w strukturze tej organizacji. Bardzo prawdopodobne jest to, że gdy otrzymał nominację na dyrektora fabryki, jego tragiczny los był już przesądzony. Zaraz po wojnie nie było innych specjalistów niż przedwojenni. Komunistyczne władze państwa umożliwiały zatrudnienie takich osób, ale gdy wyszkoliły już swoich następców, następowała ich eksterminacja jako jednostek niepożądanych. Smoliński zginął, bo uwierzył. Uwierzył w to, że może przyczynić się do odbudowy państwa polskiego, nawet jeśli to państwo było komunistyczne. Ale to też była Polska. W roku 2012 Biuro Poszukiwań i Identyfikacji, jednostka działająca w strukturach Instytutu Pamięci Narodowej, prowadziła prace ekshumacyjne w kwaterze Eł na warszawskich Powązkach. Jest to miejsce, w którym organy bezpieczeństwa publicznego chowały ciała pomordowanych osób. Musimy sobie uświadomić, że działania funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa polegające na zatajaniu miejsca pochówku nie były podyktowane strachem. Wyrok śmierci wydał przecież prawomocny sąd. Chodziło tutaj o dodatkowe zadawanie cierpienia ofiarom, dodatkowe zadawanie cierpienia rodzinom, które nie mogły odnaleźć swoich bliskich. Tutaj chodziło o zatarcie śladu po człowieku. Szczątki Eugeniusza Smolińskiego odnaleziono latem 2012 roku. Badania DNA bezsprzecznie potwierdziły jego tożsamość. Komisja Instytutu Pamięci Narodowej ustaliła, że Smoliński zginął od strzału w tył głowy w potylicę. Tak samo jak mordowano oficerów w Katyniu. 27 września 2015 roku szczątki Eugeniusza Smolińskiego zostały pochowane w Panteonie, Mauzoleum Wyklętych, kilkanaście metrów od miejsca, w którym przez kilkadziesiąt lat leżał zapomniany, przykryty kompostem i śmieciami.
Znajduję się tutaj przez niezwykły zbieg okoliczności. To w końcu lat 50. poznałem siostry Smolińskie, córki Eugeniusza Smolińskiego w Kazimierzu nad Wisłą. Nie było nigdy mowy o ich ojcu. I 50 lat później, po 50-letnim pobycie we Francji, przyjechałem z synem, urodzonym we Francji, żeby pokazać mu Powązki wojskowe. I nagle okazało się, że idąc w towarzystwie Ewy Smolińskiej, mojej starej przyjaciółki, są robione wykopy i dowiadujemy się, że tutaj szuka się ludzi pomordowanych w latach 40. Sam z ojcem byłem od 46 do 48 roku w Opolu na Śląsku i uciekaliśmy tam w 48 roku do Warszawy w warunkach tragicznych ze względu na drugi stopień upaństwowienia. Nie było wiadomo, co się stało z Eugeniuszem Smolińskim. Były wiadomości, były książki. Z biegiem okoliczności osoby, które znałem, Małgorzata Scheinert napisała książkę o ludziach grzebanych, może na Służewcu, może na Powązkach. Taranienko, dyrektor Galerii Studio, w której wystawiałem w latach 80., którego znałem świetnie, napisał książkę pod tytułem Polskie Ternopile. I tutaj przy wykopach pana Szwagrzyka Ewa została zaproszona do pobrania próbki DNA, ponieważ nie było wiadomo, czy ojciec jej znajduje się, który zginął, znajduje się tutaj na Powązkach, czy też na Służewcu. Niesamowitym zbiegiem okoliczności jest to, że była to jedna z trzech pierwszych osób zidentyfikowanych. Nic nie było wiadomo w zasadzie w rodzinie, ponieważ był on podczas wojny w AK, a następnie w Super AK, to znaczy w Komendzie Głównej AK. Wchodząc do Komendy Głównej AK, gdzie z Witoldem Gokieli, z profesorem Tymowskim pracowali z Szypowskim, pracowali nad produkcją broni dla Komendy Głównej AK przez całe powstanie. Nikt z dawnego towarzystwa z AK, z Obroży, z Ożarowa, gdzie był wraz z żoną, nie mógł o tym wiedzieć.
Ta jego śmierć wstrząsnęła mną bardzo i kiedy dowiedziałem się, że był on tak zamordowany i tak wysoko w strukturze AK, zacząłem robić poszukiwania w książkach. Odnalazłem jakieś 25 pozycji książek i materiałów, które zebrane razem dały obraz tego człowieka, który był wyjątkową postacią, wielkim synem Polski i którego rozstrzelanie w 1949 roku jest bardzo wielką stratą.
Na zrębach dawnej fabryki DAG powstało przedsiębiorstwo chemiczne Zachem. Obecnie teren zajmowany jest przez Bydgoski Park Przemysłowo-Technologiczny. Historia więc niejako zatoczyła koło, ponieważ po dziś dzień obszar ten wykorzystywany jest na potrzeby przemysłu. Aby w świadomości mieszkańców historia tego miejsca nie uległa zapomnieniu, powstało tutaj muzeum. Muzeum, które opowiada o wojennej historii zakładu. W roku 2013 Rada Miasta Bydgoszczy postanowiła uhonorować postać Eugeniusza Smolińskiego, nadając nazwę ulicy jego imieniem. Ulicy, która znajduje się przy muzeum. W ten sposób chciano uhonorować tego Polaka, wybitnego Polaka, osobę, która oddała życie, bo chciała odbudować Polskę.
Dnia 18 grudnia 2014 roku Sąd Okręgowy w Warszawie na podstawie ustawy z dnia 23 lutego 1991 roku o uznaniu za nieważne orzeczeń wydanych wobec osób represjonowanych za działalność na rzecz niepodległego bytu państwa polskiego stwierdził nieważność wyroku Wojskowego Sądu Rejonowego w Bydgoszczy z dnia 13 października 1948 roku, utrzymanego w mocy postanowieniem Najwyższego Sądu Wojskowego z dnia 24 lutego 1949 roku w części dotyczącej Eugeniusza Smolińskiego, syna Juliana i Stefanii, urodzonego 8 lipca 1905 roku.